Kochani, uciekamy z restauracji Benny'ego. E, Gramy dzisiaj w kolejne obby, tak jak w przypadku wczorajszego obby. E, Dzisiaj gramy w e, Benny's Restaurant Obby. Bierzemy oczywiście poziom łatwy, bo jesteśmy nubkami. Mm, No i ogólnie znowu dzisiaj będę się odbijał tak jak wczoraj. Mam nadzieję, że w mniejszym stopniu, bo to obby powinno być jaśniejsze. Dzisiaj jest dosyć jaśno, ja, jas, jaśniej. Mm, dobra, na razie nie wiem, gdzie mamy iść. Na pewno nie mu- musimy iść tutaj. Yy, I wydaje mi się, że musimy standardowo wejść tutaj. W ogóle jakieś tako... Chyba nigdy nie graliśmy w tego typu obby. Jezus Maria, goni mnie. Nigdy nie graliśmy w tego typu obby, w sensie nigdy chyba nie graliśmy od tej osoby, która zrobiła to obby. Mm, dobra, mam nadzieję, że musimy umierać jak najmniej razy, bo yy, tak wiele razy się odbijam tutaj, jak umieram. Mamy drabinę, więc musimy się dostać tam. Całe szczęście, że ten kucharz cały tutaj jest mega wolny. Mm, także tutaj nie ma najmniejszego problemu z tutaj pokonaniem tego gościa. Zobaczcie, on nawet nam nic, nic tutaj nie zrobi, gdzie on w ogóle jest. Tam gdzieś lata, jest wolny. Jest po prostu wolny, kochani. Mm. Dobra, w ogóle jakoś dziwnie wygląda strasznie to, by jakby było jakieś stare albo zbugowane. Tutaj taki jednostronny labirynt, można by rzec. Weźmiemy sobie tutaj takie coś, o. Perfekto. Yy, I teraz... Dobra, teraz musimy posłuchać tego nudnego gościa. No ale dobra. Da, gadaj, gadaj szybciej. Mi się już nudzi. Dobra, gadał jakieś głupoty, a i tak musimy skakać po rurach. Musimy skakać po rurach, ale i tak przegraliśmy. Bo to jesteśmy przecież my. To jestem ja. A nie jakiś tutaj super jakiś, nie wiem, par parkurzysta. Dobra, wiecie co, usunę jednak to. Denerwuje mnie strasznie ta kamera, która się rusza. Jest mi strasznie niewygodnie nagrywając ten film, ponieważ e, odbijam się, dlatego że jest dzień. A jadę dzisiaj do dziadka i zapomniałem wczoraj wieczorem nagrać filmu, dlatego muszę nagrać dwa filmy. No a ja lubię nagrywać robloxowe filmy, dlatego e, muszę nagrywać robloxowe filmy w dzień, gdzie się odbijam. A zawsze nagrywam w nocy, zawsze czekam na noc, kiedy mogę nagrać. Ciężkie życie. Zapytacie, dlaczego nie mogę nagrać ekranu? No teoretycznie mogę, ale wtedy film ma sto czterdzieści cztery tutaj jakość. E, także nie, nie mogę pozwolić na, takie, na taki film dla was. Mega łatwe jest to, bo to oby jest chyba jakieś, nie wiem, wygląda na mega stare obby, na takie dziesięcioletnie. Jest jeszcze takie w miarę łatwe w sumie, w sensie w miarę łatwe, jest bardzo łatwe. Dobra, ten poziom nie wygląda na aż tak łatwy. A nie, jednak wygląda, jednak wygląda na łatwy, bo... Zobaczcie, spadamy jakoś dzi- w dziwny sposób. Spadamy w wolny sposób. Dlatego stwierdzam, że może być. Może, może być... Mogę zakwalifikować ten poziom jako łatwy poziom. Dobra, gdzie musimy iść? Hmm, chyba tu.
Jesteśmy na szóstym poziomie, a z tego co widzę, na razie największym poziomem, jaki tutaj jest spotkany przeze mnie w tym obby, to jest poziom dziesiąty. Tu wygląda nawet fajnie, więc zrobimy sobie tu miniaturkę, bo to wygląda fajnie. W sensie zdjęcie do miniaturki, nie miniaturkę. Jeszcze ścina trochę to obby. Nie no, wygląda na takie... To ja. Hejka. Wszystkim. Super, jeszcze moja babcia wbiła mi na chatę. Dobra, tu muszę nagrać odcinek. Nie mogę iść. Jakieś dziwne są skoki w tym obby, jakoś tak dziwnie się skacze, patrzcie jak wolno. Mało płynne jest to obby, albo ja mam po prostu zrąbany komputer, na którym pracuję. Jedno z tych dwóch. Wydaje mi się, że raczej y, tutaj jest wina obby, ponieważ w poprzednim mi jakoś nie ścinało. Zobaczcie to. Nie mogę wykonać prostego skoku. Po prostu nie mogę, po prostu się nie dam. Z niewiadomych przyczyn. Dobra, muszę tą reklamę usunąć, bo ona jest tak irytująca. No patrzcie na to, tego się nie da przeskoczyć po prostu. Wy się dziwicie później, że ja się denerwuję? Jak się nie denerwować na czymś takim? Jezus Maria, jeszcze mi jest tak niewygodnie nagrywając to, bo siedzę na podłodze jak jakiś, nie wiem, menel i co ja mam robić? Co ja mam biedny robić, kochani? Jeszcze te skoki takie. Ja będę po prostu czekał do ostatniego tutaj, do ostatniego milimetra tutaj będę wtedy wykonywał skok, patrzcie. Widzicie, ja tu zachowam wszelki spokój. O, widzicie, przeskoczyłem. Daleko jeszcze to? Już nie, ostatnia prosta. Ostatnia przy... prosta na zakręcie. Patrzcie, widzicie, udało mi się. Dobra, teraz musimy chyba prawdopodobnie unikać tą kulę, tylko pytanie, gdzie musimy iść. Trzeba najpierw wyznaczyć sobie drogę. Wydaje mi się, że tam, gdzie jest ten kucharz taki dziwny. Albo na dół? Nie, nie mam pojęcia. Zginęliśmy w sposób brutalny. Zostaliśmy zamordowani przez kulę. Niepokoi mnie to, jak dużo osób tkwi na poziomie dziesiątym. Więc albo jest mega długi poziom dziesiąty, albo jest mega trudny, albo nie wiem co. Idziemy teraz tu. Jezus Maria, muszę iść tu chyba. Nie, nie mogę iść jednak tu, to jest lawa, dobra. Oto jest pytanie, gdzie ja, ja właściwie muszę do cholery jasnej iść? Wydaje mi się, że muszę iść tak jak ta laska. Idę do gdzie ona szybko.
Dobra. I teraz tu. Dobra, droga jednak była prostsza niż myślałem. Myślę, że spadnę. I teraz co? Teraz musimy wyłączyć ten guzik prawdopodobnie. Dobra, weź! Gościu, jesteś tak irytujący, jak to całe obby w ogóle. Bo mnie strasznie denerwujesz. Weź gościu, przecież wcale nikt nie widzi tego wielkiego czerwonego guzika, którego trzeba nakliknąć. Wcale nikt go nie widzi, naprawdę. O, jeszcze jest ten wolny gość tutaj. Dobra, zwracam honor, jednak nie jest wolny. Jednak jest wolny. Walić go. Dobra, czy to jest ten tajemniczy poziom dziesiąty, który, na którym tkwiło tak wiele osób? Być może jest to ostatni poziom, być może jest to bardzo trudny poziom, być może jest to bardzo długi poziom. No nie wiem, wygląda niepokojąco. Jezus Maria, to jest speed up. No speed upy są przecież super, czemu wy ludzie nie lubicie speed upów? Może to jest długi speed up? Uwielbiam speed upy, bo to jest super. Tak wiecie, sobie polatać po szybkości. Tylko ten efekt jakiś tutaj dziwny jest, że niby szybko latamy. Chociaż jak stoimy, to też szybko latamy, więc jest to po prostu irytujące. I przeszkadza to w skupieniu się na rozrywce, tak? I widzicie, przez to gówno zginąłem. No prawdopodobnie e, tutaj... Prawdopodobnie muszę dać nie. Dobra, musimy wejść w buta. Wygląda jak coś do kupienia za Robuxy, no ale... Ale nie w tym przypadku, nie w tym przypadku, moi drodzy. W tym przypadku jest to przyspieszenie dla nas. Na naszą korzyść. No nie, jeszcze tak ścina, przez to tak ginę. Nie bez powodu dużo osób tkwi na poziomie dziesiątym. Aha, w złą stronę idę. I usunę tę reklamę, bo przepraszam bardzo, irytuje mnie tak do takiego stopnia, że nie wytrzymam z nią. I sobie włączę to. Dobra, wiecie co, mi się wydaje, że można, mo- możemy to na spokojnie zrobić też. Tak, żeby się nie spieszyć jakoś bardzo, w sensie nie spieszyć się na szybkim poziomie, to trochę dziwnie brzmi. Mm. Ale wiecie, o co chodzi, jakoś tak, żeby po prostu pomału to zrobić. Pomału jak na speed-upa. Wiecie, jak są łatwe skoki, to możemy tak sobie popierdzielać. No i tutaj na przykład się zatrzymam bez zakręt. Tu widać, że będzie dłuższy skok. Nie, no nie gadaj, na ostatnim, ale jestem debilem. Debilem jestem po prostu, jestem największym debilem na świecie. Jezus, jeszcze ta kamera, to jest tak irytujące wszystko, że po prostu nie uwierzycie mi, jak ja się denerwuję podczas nagrywania tej produkcji filmowej. Dobra, wziąłem tego speed-upa zasranego. I to jest ta oba, do trzech razy sztuka. To jest ta oba, co ja powiedziałem w tym momencie. To jest ta runda.
Najtrudniejszy skok za nami. O- ostatnia prosta. Ostatnia prosta. Damy radę, kochani. Wierzę w moją siłę. Siła jest we mnie. Siła tkwi w Robloxie. Siła. Ja mam siłę. Mam siłę i wygram ten stage. Wygram go. Kochani, dojdę do jedenastego poziomu. Mówiłem? Mówiłem, to była prawda. I mogę usunąć tą reklamę w nagrodę. Dobra, w ogóle jesteśmy w połowie tego obby prawdopodobnie, bo mamy taki pasek na górze, cokolwiek on oznacza, to jesteśmy chyba w połowie. Tak mi się wydaje. Tak interpretuję to. Jedziemy windą, jak widzicie, tutaj winda działa zdecydowanie normalniej niż w wczorajszym obby. Eee, więc... Więc warto się nim przejecha- nią przejechać, ale trochę wolno zaczęła jeździć. Przeraża mnie to. Widzieliście, co, co ja zrobiłem właśnie w tym momencie? Dobra, jeden z moich ulubionych stage'y. Nie no, żartuję, nie lubię tego stage'a, bo jest nudny. Mianowicie musimy budować. Czemu nie mogę kliknąć na to? Ja już kliknąłem? No, halo. Jak ja mam to kliknąć? Może tak jakby. No nie no, czemu to nie działa? Ja nie mogę. To jest chyba jakiś żart dla nas, kochani. To jest żart, czy co? To jest jakiś joke? O co tu chodzi? Musimy wziąć jakby, zobaczcie, musimy wziąć rurę. Problem jest taki, że jej się nie da wziąć. Nie no, kochani, ja nie gram w to. Widzimy się jutro o szesnastej, ja nie będę grał w takie obby, gdzie się nie da nic podnieść. Można jeszcze spróbować zresetować, jak się zresetuje, to będzie git. No nie, no tutaj się coś w ogóle zepsuło. Jezus Maria, wzięliśmy coś. Pytanie, czy będziemy mogli to odłożyć. Jak może będziemy mogli odłożyć, to jeszcze się nie żegnam. O, dobra. Nie, no ja się po prostu zabiję. Przysięgam wam. Przesunę sobie krzesło biurkowe, bo mnie tak stopa boli, że nie wytrzymam. Dobra, chyba się naprawiło. No nie naprawiło się, no ja pierdzielę, muszę zresetować poziom. Czemu te róże się same, wie- wiecie, niszczą? No nie wierzę po prostu, ja w to nie wierzę. Co się dzieje na tym poziomie? Nie, ja, ja do ostatniej rury będę walczył tutaj.
Sytuacja prezentuje się w następujący sposób. Bardzo mnie irytuje e, poziom ten, bo te rury są tak denerwujące. Zobaczcie, jeszcze się obijają o ścianę, no po prostu to jest żart. No i przepraszam bardzo, gdzie mam teraz iść? Mam iść tu? Po prostu w łeb sobie strzelić. Czemu te rury są tak bardzo interaktywne? Ja w to nie wierzę, ja w to nie wierzę. Tu już chyba normalnie przeskoczę, co nie? Ja pierdzielę, no chyba żart. Mam nadzieję, że mi się te rury nie zresetują, bo... Dobra, są rury, są rury, całe szczęście. Weźmiemy tą ostatnią rurę. Tylko czasami, żeby nie kliknąć guzika zresetuj rury, bo się wtedy tak zdenerwuję, że po prostu zakończę odcinek w trybie natychmiastowym. No jeszcze ta rura się obija o rurę. Te rury nie powinny być aż tak bardzo realistyczne, no bo zobaczcie. O, ta rura się o wszystko obija dosłownie. My to podnosimy normalnie jak w jakimś, nie wiem. Dobra. Kliknąłem guzik. I teraz prawdopodobnie będziemy musieli zabrać rurę. Tą rurę zabierzemy. Kochani, ja się nie będę bawił tutaj w jakieś... I oszczędzam rury. Czy wam się to podoba, czy nie? Dobra, no i została ostatnia prosta do wygrania tego, tego poziomu, który jest tak denerwujący, że nie wytrzymam. Jest chyba dobrze. Jest bardzo dobrze. Prawdopodobnie poziom już wygraliśmy. I tak się właśnie też stało. Wygraliśmy ten poziom. W sensie spadamy teraz, no ale wygraliśmy go chyba. Chyba że to jest jakaś podpucha i zginęliśmy. Nie, na szczęście to nie była podpucha, kochani. Wygraliśmy poziom. Jezus Maria, dobra. Chciałem już wyzywać, już chciałem wyzywać, za wcześnie się ten... W ogóle nasz pasek z przejściem tego obby już jest coraz yy, dłuższy, także jesteśmy coraz bliżej przejścia go. Niesamowicie się z tego powodu, kochani, cieszę, bo to jest bardzo irytujące obby, wyobraźcie sobie. Wyobraźcie sobie sytuację, kiedy gracie w Benny's Restaurant Obby, a tam nie ma restauracyjnych akcentów. Jedynym restauracyjnym akcentem, co tu można uznać, to jest jakiś wałek, ale bez przesady, nie jesteśmy w restauracji po pierwsze. Powinniśmy być w restauracji, a nie w jakiejś tutaj... Co to jest w ogóle? To nawet kanał nie jest, to jest po prostu jakieś, nie wiem, restauracyjne akcenty kuchenne.
Bo co, bo noże i wałki są, to już można to restauracją nazwać? Nie no, bez sensu to obby jest. Oceniam je tutaj trzy na dziesięć, no bo to jest w ogóle jakieś chyba, nie wiem, co oni tutaj zrobili, co, co to ma być? Jestem za załamany. Nie polecam nikomu. Nie polecam nikomu to. No więcej się tych noży tutaj nie dało nasrać. Dobra, ostatni nóż. Chyba nam się udało. Teraz musimy skakać po tych takich mikserach, czy cokolwiek to jest. No to sobie poskakaliśmy normalnie jak g ta gazela. Dobrze. Po pierwsze opanować emocje. To jest bardzo ważny etap w moim życiu. Opanować emocje. Jeszcze raz to powtórzę. Musimy opanować emocje. Musimy opanować emocje, które tutaj są. Bo to, co tutaj następuje, to jest żart. Aha, musi, musieliśmy go jeszcze wysłuchać, musieliśmy na niego nacisnąć, tak? Super, super po prostu, super, wiecie? Jump over, cokolwiek to oznacza, bo nie umiem angielskiego, dobra. No nie, może ja muszę do środka skoczyć. Nie wiem, dziwny jest ten poziom strasznie. Jeszcze te reklamy jakieś dowalone. W sensie dowalone. Chciałbym, żeby były dowalone, są zrąbane. Nie, no nie wiem, o co tu chodzi w ogóle. Jeszcze za każdym razem jest ciemny ekran, pomacham wam. I zasłonię swój ryj, bo wygląda jak śmieć. No nie, no nie wierzę po prostu. Ja się poddaję. Ja się po prostu poddaję. Co to ma być? Wiecie co, wydaje mi się, że ten pasek to nie jest yy, to, co przeszliśmy, tylko to jest czas, który nam się mierzy. Więc ciul wie, ile tu jest stage'y. Widzimy się jutro o godzinie szesnastej, bo już nie mam ochoty się męczyć z tymi mikserami. Pa, pa.